Czy Wojciech Szczęsny właśnie przeżywa swoje ostatnie chwile w zawodowym futbolu, a dyrektor sportowy Deco postawił mu ultimatum, które definitywnie zakończy trwającą od tygodni sagę w biurach Barcelony? Dlaczego słynny fumador, który stał się ikoną mistrzowskiej parady, miałby porzucić katalońskie słońce i czy kontrowersyjne nagrania ze snusem to ostateczny dowód na jego nietykalną pozycję w zespole Hansiego Flicka? Piątkowy wieczór w stolicy Katalonii na zawsze zapisze się w pamięci fanów jako moment absolutnego triumfu i jedności drużyny z kibicami. Piłkarze Hansiego Flicka przejechali przez miasto otwartym autobusem, celebrując wywalczone w wielkim stylu Mistrzostwo Hiszpanii, do którego wcześniej dołożyli pucharowe zwycięstwa w Copa del Rey oraz Superpucharze Hiszpanii. Atmosfera radosnej fety i de facto zakończenie rywalizacji na wszystkich frontach sprawiły, że zawodnicy mogli w końcu odetchnąć, choć do rozegrania pozostały im jeszcze dwa ligowe spotkania. W samym centrum tej celebrei znalazł się Wojciech Szczęsny, człowiek, który zaledwie kilka miesięcy przeszedł niesamowitą drogę od spokojnej piłkarskiej emerytury w Marbelli do statusu jednego z najbardziej uwielbianych członków mistrzowskiej ekipy. Polak, który podał klubowi pomocną dłoń w krytycznym momencie po dramatycznej kontuzji Marca Andre ter Stegena, nie tylko wywiązał się ze swojej roli sportowej, ale stał się mentalnym spoiwem szatni. Jednak gdy opadnie konfetti po wielkiej paradzie, Szczęsny będzie musiał zmierzyć się z rzeczywistością bezlitosnych negocjacji biurowych, ponieważ praca w gabinetach Dumy Katalonii wre z niespotykaną intensywnością, a sprawa jego kontraktu stała się dla dyrekcji sportowej absolutnym priorytetem. Podczas gdy całe miasto wciąż żyje obrazkami uśmiechniętego bramkarza w przeciwsłonecznych okularach, dyrektor sportowy Deco wyznaczył niezwykle rygorystyczny harmonogram działań. Według najnowszych doniesień płynących z katalońskiego dziennika Sport, Deco chce zamknąć kwestię nowych umów z obecnymi zawodnikami jeszcze w maju, a sprawa Wojciecha Szczęsnego ma zostać wyjaśniona w ciągu najbliższych 2 dni, czyli do końca obecnego tygodnia. Przedstawiciele klubu około 3 tygodni temu złożyli polskiemu golkiperowi konkretną ofertę przedłużenia współpracy o 2 kolejne sezony, co świadczy o ogromnym zaufaniu i zadowoleniu z jego postawy. Szczęsny poprosił o czas na odpowiedź, zobowiązując się jednocześnie do wyjaśnienia swojej przyszłości przed wyjazdem na letni odpoczynek, aby Barcelona mogła odpowiednio wcześnie zareagować na rynku transferowym w przypadku jego odmowy. Co niezwykle istotne w tej całej układance to fakt, że decyzja Szczęsnego nie ma podłoża ekonomicznego ani czysto sportowego. Sam zawodnik w rozmowie przed kamerami Eleven Sports po derbowym meczu ze Espanyolem otwarcie przyznał, że teraz jest odpowiedni czas na dialog z klubem. Podkreślił on, że jeśli zdecyduje się na prolongatę, to raczej z myślą o byciu gwarancją jakości na ławce rezerwowych w przyszłym sezonie, co pokazuje jego niespotykaną dojrzałość i brak chorobliwych ambicji, które mogłyby blokować rozwój młodszych kolegów. Hiszpańscy dziennikarze sugerują jednak, że decydującym czynnikiem będzie aspekt rodzinny i jeśli Polak nie zdecyduje się na dalszą grę, to tylko dlatego, że postanowił definitywnie i ostatecznie zakończyć swoją karierę piłkarską. To sprawia, że najbliższe 48 godzin to nie tylko walka o nowy kontrakt, ale być może ostatnie chwile jednego z najwybitniejszych polskich bramkarzy w profesjonalnym sporcie.
W tle tych strategicznych rozmów o przyszłości wybuchła kolejna medialna burza, która idealnie oddaje unikalny status Szczęsnego w Barcelonie. Telewizja Movistar opublikowała materiał wideo z meczu przeciwko Villarrealowi, na którym widać, jak siedzący na ławce rezerwowych Polak zupełnie nie zamierza ukrywać swoich nikotynowych przyzwyczajeń. Na nagraniu uwieczniono moment, w którym Szczęsny wkłada sobie nikotynowego snusa do ust, a następnie ostentacyjnie go przeżuwa, podczas gdy tuż obok Robert Lewandowski prowadzi merytoryczną dyskusję z Markiem Casadą na temat detali technicznych kołków w butach piłkarskich. Ten kontrast między skupionym napastnikiem a wyłużowanym bramkarzem stał się hitem sieci i wywołał natychmiastową reakcję Hiszpanów. Co jednak najbardziej zaskakujące w klubie, panuje wyjątkowe przyzwolenie dla takich nawyków Szczęsnego. Jego przydomek Fumador, czyli palacz, stał się w Hiszpanii legendarny i doczekał się nawet dedykowanej przyśpiewki, którą wraz z kibicami na trybunach śpiewał młody Fermín López. W Barcelonie nikt nie ma o to pretensji do Szczęsnego, ponieważ stało się to jego znakiem rozpoznawczym i elementem budowania specyficznej chemii w zespole. Nawet Hansi Flick, który znany jest z niezwykle rygorystycznego podejścia do dyscypliny i diety publicznie, przyznał, że od Szczęsnego wymaga jedynie pełnego profesjonalizmu na treningach oraz na boisku, a ten warunek jest przez Polaka spełniany bezdyskusyjnie. Szczęsny przyszedł do klubu prosto z emerytury, by ratować zespół w najtrudniejszym momencie, co sprawia, że presja nakładana na niego jest znacznie mniejsza niż w przypadku innych zawodników. Obecnie pełni on niezwykle ważną rolę mentora m.in. dla Erika Garci, a jego osobowość sprawia, że jest postacią wręcz uwielbianą w katalońskiej szatni. To właśnie te okoliczności sprawiają, że wobec jego nikotynowych przyzwyczajeń w klubie wyjątkowo przymyka się oko, traktując je jako nieszkodliwy element folkloru zawodnika, który dał Barcelonie historię sportowego zmartwychwstania. Mimo tak pozytywnej atmosfery Deco musi być przygotowany na każdy scenariusz i jeśli Wojciech Szczęsny ostatecznie wybierze definitywny powrót do życia rodzinnego Barcelona, ma już na celowniku bramkarzy najwyższej klasy. W tym kontekście najczęściej wymienia się nazwiska Joana Garci z Espanyolu, którego sam Szczęsny publicznie okrzyknął jednym z najlepszych golkiperów sezonu, oraz Lucasa Chevaliera z francuskiego Lille. Dyrektor sportowy Barcelony musi działać szybko, ponieważ oprócz obsady bramki na tapet trafiają także kwestie nowych umów dla Frenkiego de Jonga, Erika Garci, Andreasa Christensena oraz młodego Marca Bernala. Wszystkie te procesy mają na celu zbudowanie stabilnego fundamentu pod kolejny sezon, w którym Barcelona będzie chciała obronić wywalczone trofea. Przez cały ten intensywny okres celebracji i biurowych negocjacji przebija się jeden wspólny mianownik, którym jest absolutna autentyczność Wojciecha Szczęsnego. Polak stworzył w Barcelonie precedens zawodnika, który nie musi nikogo udawać, by cieszyć się szacunkiem trenerów, kolegów i najbardziej wymagających kibiców na świecie. Ta czerwona nitka narracji prowadzi nas od momentu, gdy kamery Movistar przyłapały go na zażywaniu snusa prosto przed obiektywem, aż po mistrzowską fetę, gdzie stał się głównym bohaterem zabawy. Szczęsny udowadnia, że profesjonalizm nie zawsze musi oznaczać rezygnację z własnej tożsamości, a jego lojalność wobec klubu w krytycznym momencie dała mu status niemal nietykalny. Cała ta skomplikowana sytuacja kontraktowa pokazuje, że Barcelona widzi w nim kogoś więcej niż tylko bramkarza rezerwowego, widzi w nim gwarancję jakości i spokoju, której nie da się kupić na rynku transferowym. To właśnie dlatego Deco jest w stanie czekać do ostatniej sekundy na jego decyzję, ryzykując konieczność szukania następcy w pośpiechu.
Zegar w biurach przy Camp Nou tyka nieubłaganie, a każda kolejna godzina przybliża nas do momentu, w którym Wojciech Szczęsny ogłosi światu swój ostateczny wybór. Czy chęć bycia częścią tej niesamowitej maszyny Hansiego Flicka przez kolejne 2 lata przeważy nad tęsknotą za definitywnym spokojem u boku rodziny? Bez względu na to, czy Tek zdecyduje się na prolongatę umowy, czy też postanowi pożegnać się z kibicami po dwóch pozostałych ligowych meczach, jego krótka, ale intensywna przygoda w stolicy Katalonii pozostanie jednym z najbardziej niezwykłych rozdziałów w historii polskiego futbolu. Hiszpańskie media będą z zapartym tchem śledzić biura klubu do końca tego tygodnia, a my wkrótce dowiemy się, czy najsłynniejszy fumador w historii La Liga jeszcze przez 2 sezony będzie chronił równowagę w szatni Dumy Katalonii. Jedno jest pewne, że Barcelona ma plan awaryjny, ale strata tak charyzmatycznej postaci będzie trudna do załatania nawet przez bramkarza pokroju Joana Garci. Czy to ostatnie dni Szczęsnego w profesjonalnej piłce? Odpowiedź poznamy w ciągu najbliższych 48 godzin i z pewnością będzie to informacja, która wstrząśnie rynkiem transferowym.